Hej, cześć, siemano, witam was bardzo serdecznie, z tej strony Wojciech, a to jest, moi drodzy, taki króciutki materiał. E, z racji tego, że jest dwudziestego siódmego lipca, e, niedziela, godzina szesnasta czterdzieści siedem, taki krótki, szybki powrót do WOTA. Słuchajcie, zakupiłem sobie czołg miesiąca, czyli A, A, A M X Hasaur de Hars, tak się on nazywa. E, I czołg premium poziomu ósmego. Pamiętam, że kiedyś tam parę ładnych lat temu był on do zdobycia w ramach jakiejś tam operacji za darmo, tylko trzeba było grać. Ja wtedy mi się za bardzo w WOTA już grać nie chciało, musiałem sobie zrobić przerwę. Ale e, zakupiłem i, moi drodzy, wraz z tym zakupiłem sobie też dziesięć e, skrzyń wojennych Overlord. Na takie z tak zwanego, jak to się nazywało? Oszczędnościowe pożegnanie sezonu. O, no właśnie, tak to się e, zwie. Także, moi drodzy, otworzymy sobie te skrzynie, zobaczymy, co w nich będzie. Może jakiś fajny pojazd, może nie. Będziemy otwierać pojedynczo. pięćdziesiąt złotych. pięćdziesiąt złotych. osiemset złotych. No okej, to już dość dobra wartość. tysiąc trzysta złotych. Okej, to już jest całkiem dobra, całkiem ładna wartość. pięćdziesiąt złotych. pięćdziesiąt złotych. pięćdziesiąt złotych i otrzymałem pojazd Chrysler K. Także hmm, kolejny pojazd będzie do kolekcji w ramach pierwszych bitew. Ale być może pamiętacie, ale pokazywałem wam kiedyś Chryslera K. Ale w wersji Heavy Metal Hero, czyli bohater ciężkiego metalu. <laughs> No ale cóż, mamy też mam też w postaci zwykłego. Okej, w porządku, fajnie. Ja mam jeszcze trzy skrzynie, trzy skrzynki, może coś fajnego znowu wypadnie. pięćset złotych.
pięćdziesiąt złota i ostatnia trzysta pięćdziesiąt złota. osiem tysięcy czterdzieści pięć złota mam. Czy ja coś za to mogę sobie kupić? Pewnie tak. Mogę sobie kupić, nie wiem, te sto i M dwadzieścia cztery E dwa Super Chaffee. Tylko po co? Mogę sobie za to kupić absolutnie nic. Tutaj. Tutaj też mogę kupić sobie wszystko. Obiekt dwieście pięćdziesiąt dziewięć A, typ sześćdziesiąt trzy, S U osiemdziesiąt pięć I. No ale z-, jako że za naprawdę, za tak naprawdę za niedługo będą kolej, <clears throat> wejdzie nowy sezon, mm, sezon trzydziesty drugi. Jeden dzień pozostał właściwie kiedy by? E, został kiedy? Ile zostało do końca tego sezonu operacji? Jest to pokazane gdzieś? Chyba w półkach będzie dopiero. Tak. Jeden dzień, dziewiętnaście godzin i siedem minut, także przy okazji coś mogę sobie zakupić za to, za te żetony pułkowe, których trochę natrzaskałem. jedenaście tysięcy dziewięćset trzydzieści pięć. Dobra, za dziesięć tysięcy to ja sobie mogę kupić na przykład taki oto kamuflaż. W sumie jakieś tam kamuflaże mogę sobie pokupywać. Jak najbardziej. Także w sumie czy jest, w sumie czy warto za dziesięć tysięcy taki to kamuflażyk metali, jak on się nazywa? Metaliczny, metaliczne odłamki, okej. Różnoodcieniowy. No, ten wygląda zacnie. Taki, taki średni. Ten wygląda nawet ok. Tutaj taki pustynny. No, nie ma jakichś fajnych kamuflaży, absolutnie. O, tu mamy idealne tarcze st-, e, strzeleckie. Celuj dokładnie w tym, w, w te miejsce. Dokładnie tutaj z przodu Shermana cel. <laughs> No ja pierdolę, no naprawdę. Tutaj kurwa masz celować. <laughs> Dokładnie w sam środek. Idealny. Na Armta mnie nie stać, nawet już więcej nie uzbieram. Niecałe dwanaście tysięcy, a trzydzieści tysięcy na Armta potrzeba. No, ale mówi się trudno, żyje się dalej. Dobra, w takim razie wezmę sobie ten kamuflaż. Zakupię. A co? Eee, sobie to też zakupię. Tak.
Taki sobie też zakupię, pustynny. Mam niecałe sześć tysięcy jeszcze. Mm. O, hełm męstwa, co to jest? Emblemat. Gdzie są półki? Jeszcze raz. E, nie to. Sklep. Półki. Nie ma tu zbyt wielu fajnych rzeczy. Tak naprawdę. Dobra, w sumie tego też niech sobie zakupię. I niech będzie jeszcze ten taki dziwaczny. tysiąc dziewięćset trzydzieści pięć mi zostało. Chyba raczej już nic, nic więc, chociaż... Dobra, niech będzie ten rozświetlający Volt. Wygląda zacnie. No i moi drodzy, i na tym się skończyło. Taki krótki materiał. Nowy pojazd Chrysler K, A M I A M X, C D C e, zakupione, więc nic więcej się e, tak naprawdę nowego nie wydarzyło, moi drodzy. To tyle. Dzięki serdeczne za uwagę. Do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnych materiałach. Trzymajcie się. Pa, pa.